Musiał umrzeć.
Mówią, że to samo jest z pierwszą kasetą molesty.
Co jest pierwszą kasetą molesty?
Podobno, gdy się jej posłucha od tyłu, to masz taką fazę, jakbyś sam skopcił grama. Rośnie ci siła w opór tak, że możesz wyrwać drzewo z korzeniami. Spryt, że możesz na przykład odpalić papierosa do jakiegoś ognia dużego.
Co ty pieprzysz, Spacon? Takie rzeczy robiliśmy na marszu bez słuchania molesty od tyłu.
Kto nie słuchał, ten nie słuchał. Po przesłuchaniu dostajesz moc dziesięć, ale jest jeden haczyk. Później, jak kimasz, nawiedza cię straszny koszmar.
Pierdolisz.
A jak? Znaczy serio mówię. Każdy ma inny sen. Ja na przykład zobaczyłem Lecha Rocha Skorpiona Pawlaka, co jechał na rowerze samochodem. I była też tam taka jedna Sapakowa, co wiadomo, co jej krowa w dupsko robiła.
Jest tylko jeden sposób, żeby przekonać się, czy to prawda. Walkman. Gimby nie znają. Od tyłu, tak? A, to baterię trzeba wsadzić tył do przodu.